Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic trzy, moi drodzy, Zemsta zza grobu. Pozwoliłem sobie oczywiście zaczekać tak, żebyście e, mogli już sobie wszystko zobaczyć w pełnej krasie, tak jak już powinno to wyglądać. E, może tak, chwilkę mm, ogarniawki, co tu się wydarzyło. Dobra, e, według waszych sugestii oczywiście można było tu przelecieć, można było zrobić Dimension Door, jak najbardziej. Zależało mi na tym, żeby z tej mapy wy- wyssać jednak ostatnie soki. E, I wydaje mi się, że to było poniekąd słuszne, bo mm, pamiętacie, to była misja, żeby e, oddać wszystkie księgi, wówczas dostajemy, e, wówczas dostajemy kulę tej mocy całej. E, Tutaj był jasno-niebieski namiot klucznika, czyli tak jak było to ustalone, wyzwałem ten statek, tak, i była też księga wody. Więc w tym momencie mamy wszystkie księgi artefaktów, jak widzicie, podeszło co niemiara, plus jeszcze, jeśli się nie mylę, tutaj na Saurok capnąłem Gladius Tytanu. Zaraz wam pokażę jak, bo jak widzicie, podziemia też są nieco odkryte. Jeśli chodzi o powierzchnię, to chyba tyle, jeśli chodzi z ciekawych rzeczy. Wyzbierałem chyba wszystkie statystyki, chyba z wyłączeniem tej, bo tu mi jakoś nie po drodze było. E, więc tak wyglądają te statystyki Mota, oczywiście podkręcone. E, swoją drogą tak spojrzałem, że brakuje mi chyba tylko e, jeju, tego naszyjnika do plus dwa do wszystkich statów i miałbym Angelic Alliance chyba. Bo pięć artefaktów jest. To są chyba sandały, ten naszyjnik boskich mocy, nie, hełm boskich mocy, miecz sprawiedliwości, tarcza nie była jakaś? Nie pamiętam. No, zbroje cudów, nie pamiętam, czy tam była też tarcza w tym zestawie. Jest jakaś tarcza wszystkich statystyk? Chyba jest, nie jestem pewien. E, w każdym razie, mm, tak mniej więcej wygląda. Oczywiście tu mieliśmy mały bug z tymi demonami, tutaj był ten bug z tym przejściem, więc musieliśmy kombinować troszkę, e, ale to nic wyjątkowego. Jeśli chodzi o podziemie, to tak, te mm, odgałęzienia okazały się w dużej mierze jakimiś tam surowcami, które mogliśmy mieć na starcie, więc tu potraciłem sporo czasu. Jak widzicie, tego czasu zleciało w luj. E, dopiero tutaj się coś zaczęło, bo tak, tu się pojawił pierwszy jakiś tam buścik do statów, um, tu pojawiła się jakaś zasadzka, tutaj plusik do oświecenia, mm, i tutaj była tak misyjka, żeby pokonać trolle, które tutaj stały. Oddaliśmy tę misję i za to dostaliśmy jeszcze naszyjnik tam, ten, który chronił przed falą śmierci, a tutaj za falę śmierci dostaliśmy plus sześć do mocy, więc nawet spoko. I dalej było to i myślałem, że na końcu coś będzie i nie było nic. Z drugiej strony poleciałem sobie właśnie, nie gundulą, tylko tą Saurok, poleciałem tutaj. Tu były rdzawe smoki, tam jeden do pokonania, później jeszcze ich siarkowa jama i smocza utopia, stamtąd też kilka artefaktów posiadam. To chyba tyle, jeśli chodzi o ciekawsze aspekty tej mapy. A, tutaj jeszcze to nie był statek na początek, był taki jakiś taki mały biomik, w którym mogliśmy po prostu mieć e, troszkę boostu do naszego wojska. Ja tutaj wskoczyłem chyba Dimension Door po prostu. Więc e, cóż, chciałbym zbadać teraz ten region. E, najwyżej później zamienimy sobie te artefakty, zobaczymy jeszcze, bo tam przypuszczam, że powinno znajdować się to miasto, e, które będzie nam, e, to miasto, które, które jest nam wymagane. Tutaj dostarczałem sobie wojsko co chwilkę, tak żeby Gundula po prostu stała jako tam powiedzmy taki pan policjant u mnie e, i, i najzwyczajniej w świecie tonowała gdzieś nastroje <clears throat> naszych e, kolegów niezbyt fajnych. Dobra, lecimy. Boli straż... A, jeszcze jedno. Mm, Magię powietrza kupiłem, słuchajcie, tu w uniwersytecie.
Bo była. Bardzo mi brakuje logistyki. Dopiero znalazłem tylko jakieś rękawice jeźdźca, żeby mieć jakikolwiek chociaż ruch. Spory problem z tym mam, nie, nie ukrywam, że brak tego ruchu bardzo mi doskwiera. Jakiś tam przyrost gorgony. Tym się już specjalnie nie przejmuję, bo te tygodnie powiedzmy, że już gdzieś i tak jakiś czas temu troszkę je olałem, więc um, wygląda tak wygląda. No a słuchajcie, w tym momencie wygląda na to, że mamy mm, koronę króla Lisza. Tak to się chyba nazywało. Zaraz sprawdzimy. Czy płaszcz? Płaszcz nieumarłego króla? O nie. O nie. Co ja zrobię? To był chyba płaszcz nieumarłego... Nie wiem, zaraz zobaczymy. Szkoda, że dopiero teraz, bo byśmy wyfarmili liszów co niemiara. Zobaczycie, o co chodzi. Pękł. No i dobra. To jest szybko. Wszystko. Fiolka żywej krwi. Buty trupa. I w tym momencie, jeśli mnie pamięć nie myli, płaszcz nieumarłego króla. Otóż to. Czyli działa to na tym, że nekromancja jest zwiększona. Mm. Jeżeli mamy nekromancję, jest ona zwiększona na poziomie e, prostym wskrzeszane są zombie, na wyższym upiory, na złożonym lisze. Zatem teraz z każdej walki, którą będziemy mieli, będziemy mieli lisze. I to wygląda na... Tu jest jeszcze jakiś monoid przejścia. To mnie intryguje, do czego on służy. I coś za nim jest schowane. Magiczna ziemia. Hmm. Pobijemy się i zobaczycie, że wskrzeszamy sobie lisze. Nie? Tak. Patrzcie. Będzie dosyć miłe. dwadzieścia sześć arcyliszy. Musicie przyznać, że całkiem spoko. E, tu mamy jeszcze, widzę, jakiś... Serio? To tylko o to chodziło? Myślałem, że tam coś trudniejszego będzie jeszcze. No jak wejść do tego teleportu? Coś ominąłem? Czyżby sen przytępił moje zmysły? Do podziemi to ja nie dostanę, na pewno. Ale nie widziałem nigdy takiego portalu. Był ten portal. <clears throat> Ono w miarę obowiązywał na tej mapie. Tu nic nie było, jak pamiętam. Czyżbym coś pominął? Nie, no nie wydaje mi się, jakbym coś pominął. Absolutnie wydaje mi się, że zebrałem wszystko na tej mapie i nigdzie nie widziałem takiego portalu. Zresztą tu coś jest. Ha. Ciekawe. Myślałem, że tam coś będzie, a? Ząg. Intrygujące. Do końca nie wiem, co to miało oznaczać. Co poeta miał na myśli. O, mamy wszystkie czary świata. Muszę zaczekać tę turę. Eee, tego się pozbądź, bo jest irytujące. Mhm. Mass haste, to niechaj będzie.
O nie, co ja zrobię? Może tak. No i dobra, i mamy to. Czy miasto jest nasze? Czy jest w nim coś ciekawego? No jest Akademia Żywiołów, ale magię to ja już mam, więc no problem. Dimension Door. Niestety jest jeden problem z Dimension Door. O luju, ale byłoby dobre. Ale to byłoby dobre. Gdybyśmy tylko mieli to. Kurde. Słabo, nie powiem. Jak się tu najszybciej dostanę stąd, z Deadwood. Boli dupa. Boli bardzo, że się nie nauczyliśmy tego. No cóż, zdarza się i tak. Eee, dawaj tu na statek. Oddamy to. Niestety stracimy wtedy tą portal, więc będziemy musieli już wtedy z nóżki przejść, ale to już powiedzmy będzie dosyć marginalna kwestia. Nie chcę rozbijać czerwonego, bo ani już bohaterów nie ma, ani nic. Poza tym stwierdzam, stwierdzam, że jakby ciekawsze jest chyba jednak zrobić misję na takim poziomie, wiecie, uczciwym, tak? Czyli zrobić ją według, według wymagań scenariusza. Nie wiem, według mnie się wydaje to być dużo ciekawszym niż, niż jakby toczyć, e, po prostu rozjechać wroga, który nie ukrywajmy, nie był najtrudniejszy. Początek był taki, jak oni byli dosyć tacy, wiecie, rozstrzeleni, nie? Mm, to bywało trochę trudniej. E, ale teraz, teraz już, e, teraz już nie ma takiego problemu. No, zróbmy sobie tak, on tam coś many pewnie wytraci na tym. To się zdarza. Mhm. Dobra, zróbmy tak, będzie trochę łatwiej, trochę szybciej. Jakby powiedzmy, że dam już sobie radę bez wszystkiego. Możemy iść sobie tędy, weźmiemy sobie jeszcze nie morale, a ruch. E, dobra, no zdaje się, że mamy chyba wszystko z tej mapy, co mogliśmy wyciągnąć. Kurde, no. Szkoda, że nie mam Dimension Door. No dobra. Oddajmy tutaj koniec tury. Gremlin populacja się dubluje, a my wygramy. Wygrywamy, znaczy się. szesnasty poziom, czy niczego nie pominąłem? Nie, no chyba nie. Dobra. Łowca dusz. Mod musi w ciągu trzech miesięcy oflagować wszystkie siedliska stworzeń. Może osiągnąć najwyżej siedemnasty poziom doświadczenia, ale przeniesie zaklęcie umiejętności niektóre artefakty do następnego scenariusza, podobnie jak jego dwóch najlepszych bohaterów. pięć liszy, trzy mocy albo pięć tysięcy złota. Myślę, że moc jest chyba najsensowniejszym wydaniem, co możemy zrobić. E, zatem zobaczmy. Zgodnie z obietnicą czarodziej przyniósł mnie na kolejny archipelag. Ze zdobytych e, przez szpiegów informacji wynika, że na tym terenie dwa księstewka nieustannie ze sobą walczą. Od wieków wiadomo, iż najlepszym czasem nekromantów jest czas wojny. Trzeba to koniecznie wykorzystać. Mateuszowi dziękujemy klasycznie. Mamy tutaj monolit wejścia. Zastanawiam się, gdzie on mnie przeniesie. Na wszelki wielki zapiszmy sobie siedemnaście. Północny gościniec. Coś mi mówi, że warto. Podchodzisz zaciekawiony do monolitu, obchodzisz go z każdej strony, ale gdy wpatrujesz się chwilę w połyskujący w ciemności metalowy przedmiot oraz poruszające, gwia- poruszające się gwiazdy. Później obraz się zamazuje. Intrygujące.
Mhm. Hełm wilka. W D Z. Oddaj turę. sześć dni do miasta. Wow. <laughs> Nieźle. Nie wiem, czy nie spartoliłem tego. Tu zdaje się, jakby był zamek początkowy, wiecie? Nie wiem, czy ja tej misji nie będę musiał zrestartować zaraz. Bo jakby spoko, kopalnie są, tak, ja wszystko widzę, ale y, chyba jestem zmuszony zrestartować misję. Mhm. Spróbujmy. Jeszcze raz. Ten hełm na pewno będę chciał. O, widzicie, coś dostaliśmy. Tak, czyli trzeba zdobyć nekro stąd. Uuu, silnyś. I przeklęta ziemia, powiadacie. No mi za zasiemane, chujek mały. No niestety, trzeba się tego pozbyć dziadostwa. As soon as possible. Mogę maslowować ich. W następnej turze to zrobimy na początku. Jeśli oczywiście przypomnę sobie o tym. Do środka. Więc ten wróg będzie chyba szybszy? Nie, nie jest szybszy. Łap maslowa na głupi ryj. Od wąpierza zacznij. Bywa irytujący. Mhm. Ale nie są, powiedzmy, największe straty świata. Przynajmniej już nie będzie ssania many, nie? To jest zawsze jakiś mały plusik w zastanej sytuacji. Trzy miechy mamy na wszystko. To nie jest jakoś strasznie dużo. Zważywszy na to, że tamtą mapę graliśmy sześć miesięcy, to tak, to zdecydowanie nie jest to dużo. Zdobyliśmy coś z czymś, to jest z wojskiem. Weźmy, ulepszmy wszystko, co możemy ulepszyć. Skorzystajmy też z tego cuda. Problem jest taki, że jeśli polecę, a chciałbym polecieć, to może mi zbraknąć. Eee, czemu nie mam nekromanty żadnego? Nie wiem. Był tu określony jako wrota żywiołów. Ciekawe. Ehm, a chciałbym polecieć, to boję się, że stamtąd nie będę miał trochę wyjścia. Która jednostka jest szybsza? siedem, siedem. Ach, to u was to nie ma problemu. Oj, głupio się ustawiłem. Dobra, nieważne. Wiecie co, wstrzymajmy się z tym przelotem, choć byłby na pewno mile widziany. To wstrzymajmy się choć na moment. Tak, żebym się, wiecie, nie wpakował zaraz na jakąś lipę po prostu straszliwą. Mhm. Dobra, mamy kamyk, mamy drewno. Aha, czyli ta wyspa po prostu najzwyczajniej w świecie nie jest zbyt duża. Jakoś o poziom się swój niespecjalnie martwię, zatem pozwolę sobie nieco tematykę odpuścić. Aha, i tutaj będzie coś. Dobra, rozumiem. Skorzystajmy z plemiego targu. Mówię, zróbmy taką klasyczną rozbudowę po bożemu, rzekłbym. O, to akurat bardzo miłe z waszej strony. A wy? Hmm. Jest to przeklęta. Niewątpliwie jest delikatnym utrudnieniem dla zastanej sytuacji, aczkolwiek sądzę, że sobie damy radę. Macie po cztery ruchu teraz, czyli mniej więcej tyle co zombie. Hmm. Czy nawet nie mniej więcej, po prostu tyle co zombie.
Okej. No to gnajmy. O, można takie coś zrobić? Ciekawe, chyba nigdy tego nie widziałem. Odnoszę takie wrażenie. Um, zdychajcie. O, jedno widmo. Ten uderzy niestety, więc waitujmy do jakiegoś Counter-Strike'a. Ten uderzy. Na szczęście wampira, więc nic się wielkiego nie wydarzyło. To już plus. Pozamiatany, ty się leczysz, to fajnie. Nie to. Użyj magicznej. Dobra, bij się z nim. Oj, akurat niepotrzebne było. No, w samą porę, jak to się mówi. E, jeden szkielet. Nie, ty mnie nie spowolnisz. Grupa wąpierzy. Nie musimy. Tu będzie drewno. Nie stać. Tak, wiem, że mnie nie stać. Ale teraz... Teraz już stać. Nie będzie, że kuźnia. Dajmy turę. I tam będzie jakiś widok. Przelecisz tędy. Nie wiem, czy jakieś wojsko ja będę miał jeszcze. Skorzystaj z tego cuda. E, tu zrób mauzoleum, jeśli mogę pozwolić sobie. Następnie dopiero jutro ratusz. Hmm, czy potrzebuję liszy? No, byłyby fajne. Skorzystajmy z, z wizji. Faktycznie, są i dwa plemiona. Mhm. Boję się, że wiecie, jak się wpakuje... To... A, tu jest jakieś wyjście. Dobra, to, to znaczy, że jesteśmy w miarę, miarę. Okej, dobra. Mm, są już te dwa plemiona bijące się ze sobą, to już widzę. Jak silny jesteś? Nawet. Nawet. Nawet jesteś. O dziwo. Niestety kamienia nie mam. Mm, skorzystaj z rekrutacji. Jutro dobierzesz coś. Mm, ile mamy ruchu? siedem, sześć. Dobra. Skorzystajmy w ten sposób. Coś spróbujemy jutro dobrać jeszcze. Mam bardzo ładne statystyki, podobają mi się na tym bohaterze. Moglibyśmy ulepszyć dwór albo wziąć trzy lisze. Mhm. Ja skorzystam jednak z liszy. I lećmy tu. To już widzieliśmy naturalnie. A, minotaury tym razem. Mhm. Od slowka sobie zaczniemy. Chodźcie, moi mili. Już mamy strzelca, więc ja już się też tak nie jestem obsrany delikatnie rzecz ujmując. Bo coś tam zawsze możemy zrobić na dystansie. Mamy ogromną przewagę na poziomie statystycznym nad wrogiem.
Niestety z Minotaurem zawsze trzeba uważać z tym jego boostem do morale. No, staram się zawsze być dosyć ostrożny, aczkolwiek wiecie, że różnie to wychodzi. Bo może po prostu w najgorszym momencie dnia i nocy przyjść taki moment, że Minotaur dostaje po prostu morale. Więc to zawsze myślę, że trzeba mieć gdzieś tam z tyłu głowy. O kurwa. Teraz tylko nie zgiń, proszę cię. Dziękuję serdecznie. Było, było strasznie irytujące, gdybyś jednak teraz zdecydowała się umrzeć. Mm, oddajmy turę. Zielony i lecimy. Tu były chyba kopalnie jakieś, tak? Rtęć będzie tak mile widziana. W zasadzie większość kopalni będzie mile widziana, gdybym miał być szczery. Aha, i tutaj jesteśmy, zakładam, że gdzieś przy biomie naszych oponentów. I to są pewnie te wszystkie siedliska, które musimy zajmować. E, dobra, myślę, że kluczem teraz do sukcesu byłby zdobycie właśnie zamku. O, kamień, to miło. E, pięć tysięcy, no patrzcie. Mówisz, masz, Ignacy. Zróbmy zamek, to na pewno. I zbadajmy tutaj jeszcze nadbrzeże. Na czym polega tutaj konflikt. Zweryfikujmy. Plotek prawdziwość. O! O! Grindam. Elo. Eee, polećmy te... <laughs> Tędy. Trochę byłoby głupio, gdyby ktoś mi ustrzelił z wody, nie? To zawsze straszny przypał, tak zginąć. Co tam? Dzięki za hełm, mordo. Ja jestem niestety wolny, cytując klasyka, jak dupa. U, tu jesteście jeszcze? No to faktycznie, jest i Christian zwany Tarnumem. E, okej. Zbierajmy zatem wszystko i zróbmy kapitol w tej turze. Dobra. Szósty dzień z kapitolem. Na moje nawet nieźle. Dobra, pozbądźmy się ciebie. Skradnijmy ci manę i serce. I zwiał. Nie zwiał? To co? Nie wierzę. Jak to nie zwiałeś przede mną? Teraz wiesz? Nie. Serio? Całkiem odważnie. O, widzicie, zastanawiałem się, <laughs> czy jest taki artefakt. I w istocie jest. Hełm wilka się przyda, ale chroni nas przed sztormami, ale... Hmm. Ciekawe, bardzo ciekawe. Dobra, tutaj też nie wolno za blisko podejść. Straszny dwór możemy zrobić, ale luz. Czerwony się oflagował, niebieski skądinąd też. Skąd żeś ty przylazł? Tu? Czy po prostu masz jakieś zejście? Mhm. Trzeba być dosyć ostrożnym z tym ruchem moim. Pierwszy dzień, nie? To jest zawsze dobry moment, żeby zbudować takie rzeczy. Dobra, przebadajmy tutaj region. O, wydaje się, jakby to mógł być zamek. Teraz sprawdzimy.
Aha. Przydałby się wir tak jakby na drugą stronę. Siara się zbiera, to mamy. Moglibyśmy z tego skorzystać. Aczkolwiek wtedy nie robimy domu mroku. No zobaczymy zaraz. Mhm. Aha, i to jest jedno z wyjść. Zakładam, że do jednego z zamków. No to głupim byłbym, gdybym nie zdobył. Aha, czyli po prostu cały system podziemi się łączy. W dużej mierze. Okej? Brzmi uczciwie. No to dawaj to. Całkiem elo, bo surowce mi się zawsze przydadzą. Tu zrobimy sobie taki manewr. Co być troszkę szybszym, plus zregenerować nieco many. Następnie zbadajmy jeszcze ten zakres. No i dobrze. Kurczę, no patrzcie, nie jest tak źle. Myślałem, że będzie trochę trudniejsza ta mapa. Problem ich cały czas polega na tym, że one są strasznie pozbawione fabuły. I to jest coś, nad czym bardzo ubolewam, nie ukrywam, bo, bo jakby ja strasznie lubię, jeżeli mapy są jakoś, powiedzmy, nafaszerowane tą, tą fabułką i treścią. A tu się czuję taki trochę, wiecie, osierocony przez to. pięć do sześciu. E, na co ja liczę? Oni morale nie mają, ale może. Niestety. Liczyłem. Ale jak to się mówi, umiesz liczyć, licz na siebie, Ignacy. Czy coś tutaj może się jeszcze znajdować? No nie specjalnie. Nie wydaje się, jakby miało coś się znajdować jeszcze. Na wszelki wielki przelećmy. Ale nie wydaje mi się. Coś potrzebujemy? Nie, zbierajmy pieniądze. Jak będą przydatne, to je wykorzystamy. Tu jakaś statystyczka widzę, że będzie do zebrania. No poleć sobie już tam. Jakby co. Mm. O! O! O, czekaj z hajsem. Tam masz zamek? Odblokuj to dziadostwo. Przypuszczam, że sobie poradzisz z tym. Dobrze. Mamy wasze siedlisko monków. Okej, to może być ciekawa rzecz. Weź plus jeden do obrony. O, to bym chciał. Mam przecież kopalnię. Leć. O, M, nie przecinek. Dobra. Przecinkiem czy tam kropką się jakieś kupował w C S jeden sześć naboje, to zawsze pamiętam. No i się skończyła moja radosna zbieranina siarki. E, rtęci znaczy się. E, jest tutaj śmieć, mogę zrobić jakiegoś? No, ciebie w miarę lubię. Ciu, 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 dobra. Leć tędy. Mhm. Aha, i statek po prostu na drugą stronę. Aha, czyli w ten sposób się przebijamy na drugą. Dobra. Dobra, to, to znaczy, że jest w miarę uczciwie. Mm. Te surowce będą już raczej na spadku u mnie. Kurde, sprawdziłbym to. Gdzie jesteś, Gundula? Chodź tu. Rusz się moc tu w dół. Ech, dobra.
Siemka. Sportowe świry. Czy mógłbym ich po prostu rozsmarować? <laughs> In general. Pytanie, czy ja jeszcze jestem w stanie. Czy oni nie będą za silni teraz na tym etapie rozgrywki. Zieleniak się kręci. Skorzystaj. Zapiszmy grę. Ja myślę, że z animatorem i ze wszystkimi tego typu udogodnieniami jestem w stanie go rozsmarować. Niestety to zaboli. Nie, nie jest słaby, naprawdę, to tak. Ja się, wiecie, lubię sobie śmieszkować, ale jakby wróg nie jest tu słaby. Myślę nad blindem nad, w tym etapie, ale nie, no chyba slow. Zblindujemy się chyba potem. Na razie do Peace Gate'u. No to może zaboleć. No to będzie taka bliska bitwa, że... Nie, mam za duże prze-, przebicie statystyczne nad nim, więc jakby też wróg chyba niespecjalnie wiele będzie mógł mi zrobić. Ja po prostu będę musiał wydać pewnie niemało many na to, żeby go dojechać jednak. E, zatem zacznijmy od razu. <laughs> Tysiąc od pierwszego uderzenia. Animatorować będziemy musieli na pewno te lisze. Jakby są zbyt istotnym ogniwem dla mnie w mojej armii. Ty nie masz za najwięcej ruchu na świecie, nie? Nie masz. To przytomnie spierdolimy. Wąpierz też leży. No zaraz zdobędziemy fajny zamek, wiecie? E, skorzystajmy jeszcze raz z łańcucha, tu zaczynając. W balistę się zamknęło. No dobra, okej, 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 okej. Leć tędy, mąkiem się zajmiesz. O, tu nie zdążyłem zwiać. No to bijmy. Zaraz zacznijmy animatorować się. Mhm. Dobi. Ten szczelił. Tu powinniśmy go załatwić. Dobra, to teraz animator lisz. Mhm. Bez wampira będziemy. Ale powinno starczyć. Nie uważam, że te straty były jakieś przegięte, a ilość szkieletorów, jaką dostaliśmy, jest naprawdę chyba satysfakcjonująca dla mnie. Jest dwóch wrogów, którymi chętnie bym się też zajął. Na ten moment zakończymy sobie w taki sposób ruch. Mamy tutaj wroga w zasadzie na wyciągnięcie ręki. Jak ty to się dostałeś tutaj? Od tej strony? Nie wiem, czy od teleportu może? Ach, tu jest twój drugi zamek, Bretonia. Dobra. Ale to jest dobry moment też, żebyśmy sobie zakończyli, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, byliście wy. A to, moi drodzy, był Heroes of Might and Magic trzy. Ah, Zemsta zza grobu, fanowskie kampanie. Widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.